Kochani, już nie wiem, który raz próbuję nagrać ten filmik. Muszę mówić właśnie szybko. Więc to, że dzisiaj puściłam vloga, jest mi strasznie smutno i, i źle się z tym czuję, że go puściłam, ale chciałam się wytłumaczyć, że po prostu ja od dłuższego czasu w ogóle nie oglądam telewizji i nawet nie wiedziałam, że dzisiaj się, że dzisiaj wybuchła ta wojna na Ukrainie. I o tym, że jest taka sytuacja, dowiedziałam się, jak Grzesiek wrócił z pracy. Już filmik był wrzucony. No i później dopiero właśnie te wszystkie takie emocje przyszły, oglądałam te wszystkie wiadomości. Jest, jest mi strasznie przykro, boję się o Was, boję się o nas. Um, um, nie, nie mogę się wypowiadać za dużo. W każdym razie tam w tym filmie też mówiłam, że w niedzielę będzie um, tak, jakiś wesoły filmik z czasów P R L. Nie wiem, czy go puszczę, zobaczymy jaka, jak to wszystko się rozwinie, nie? Ym, mam nadzieję, że wszystko będzie, znaczy dobrze już nie może być, bo już się, już się zaczęło źle, ale że ktoś się opamięta i, i że uda się tę sytuację jakoś załagodzić. Ym, także pozdrawiam Was serdecznie i bądźmy wszyscy silni i dobrej wiary i wierzmy w dobrych ludzi.